Siemaneczko.
Siemka.
Witamy Was po raz pierwszy w maju nad wodą.
O, wybraliśmy się na majówkę, tak. Pierwszego jesteśmy maja.
Pogoda dzisiaj jest piękna, ciepło, miło. Obecnie jesteśmy po południu, akurat taką wybraliśmy sobie porę na wędkowanie.
Grzeje. No.
Zobaczymy, co się uda złowić w takim upale.
Posiedzimy sobie do wieczora, sprawdzimy. Jednego kija mamy na metodę, drugiego mamy na klasyka.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że jakieś rybki uda wam się pokazać. Mamy tutaj jedną taką zanętę mrożoną. Oprócz tego mamy pelecik z Aqua oraz zanętę z Fiskera linową o smaku marcepanu. Rozmiar zanęty, pelecik trochę musi przeschnąć.
To do, do metody.
Ta do metody, żeby trochę smoga po prostu zrobiło do peleciku. Tam w tym niebieskim pojemniku macie bardziej pod klasyka zanętę, ciemniejszą.
To co? Chyba starczy, jak pochodzi trochę jeszcze to. Najwyżej kapniemy trochę wody, nie?
No, żeby najwyżej domoczyć drobinę jeszcze.
No dobra.
I co, rozwijamy sprzęt, zabieramy się za wędkowanie. Jest, udało się.
Co się udało? Płoteczkę się.
No ale zawsze już coś do przodu, tak? Coś tam jest w końcu. A, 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 a walczy, walczy.
Co mam podbierak użyć? No. O, coś tam ma jakiś ślad.
O, jeszcze odbiła sama.
Patrz, tu ma jakiś ślad, zobacz.
Mhm.
O, tu, przy palcu.
No. Zdjęcie możesz cyknąć.
Wkładaj, wypuścimy, dawaj. Giganta. No zasuwaj.
No to ja zasuwam.
O nie, za duży.
Nie wiem, że podnieśmy.
Nie, trochę większy. Dobra.
Trochę już większy, ale się bawił, a bawił się.
Dawaj.
Pieprz to.
O, dobra, jest, jest, nagrywamy.
Kamil, bo mamy dwa kije teraz.
Splątane?
Nie, nie splątane, <laughs> tylko...
Branie.
Branie, ty trzymasz rybę, a ja ją holuję.
No ja tu trzymam. Trzymam, a ty holuj sobie pierwszą.
Czekaj, czekaj. Jeszcze nie wiem, gdzie jest.
Wiem, że moja idzie. A.
Albo się splątała.
Jest szansa na to.
Ty, musisz przejść kijem pod spodem. Trzymaj tu kija.
O.
Trzymaj tu kija.
Daj.
A ja będę próbował podebrać.
Wezmę. Dobra. Spróbuj.
Jak się uda. Dobra, jest.
Jest?
A, jest potwór.
Co masz?
No. Zobacz. Powoli. Powoli, bo nie widzę. Powoli. Kamil, stój. Jest. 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 Jest i drugi. A na pomarańczowego? Tam masz chyba jazia, a to jest leszczyk, wiesz? No.
Nieźle.
Tu jest tak. No, trzymaj kamerę.
Już, biorę.
Trzymaj.
Poczekaj, tylko pozdajmy się.
Ale zamieszanie na koniec.
Się zgrzałem aż z tego wrażenia.
Trzymaj. Tutaj poplątaliśmy chyba żyłki wszystkie.
Tak, chyba tak.
A ty chodź.
Ale to my sobie rozplączemy to, a ryba jednak rybą. A nie?
No, taki, taki jest duży. O. Taki jaź jest. Zobacz, jaki ogromny jaź.
Poczekaj, o, tak sobie przejdę.
Tam jest jaź. Taki.
Ono już coś widać.
Lecę.
Coś.
To położymy? Tak, ale jakoś odwrotnie, nie? Żeby nie będę przekręcał.
Mhm.
pięćdziesiąt pięć centymetrów. Ładnie, nie? pięćdziesiąt pięć, dobra.
Tak, do wody. A!
No, nie mam śluzu.
Śluzu, nie śluzu.
Tak, bo tu mamy tego jazia.
Tak, tu trzeba jeszcze szybko go rozplątać.
Na pomarańczowego się skusił, a...
Mhm.
Czekaj, czekaj, bo tu się zapiął. To jest garmara.
O, już wypiął się. Na hybrydę.
Tak.
Czekaj, bo tutaj nie wiem, gdzie to jest, cokolwiek. Się poplączę zaraz. A, to jest hybryda. Tak, żeśmy sobie wykombinowali.
Mhm. No to później pokażemy za chwilę, to nie jak to trochę rozplączemy wszystko i ogarniemy się.
No poczekaj, ja pokażę, nie?
Tak?
Tu mamy koszyk. O, koszyk. Normalny, zwykły. Skrętka. Szybko złączka i na końcu jest haczyk z pomarańczem.
Pod metodę.
No, pod metodę nie mieliśmy. Mierzymy go?
Możemy.
No teraz.
Mmm, morsko ty nasze jakieś piękne.
Masz tam miarkę. Weź, ja będę trzymał. Ale posuń, pociągnij tamtą stronę trochę. Tu jest na zero. Tu jest na, na zero. Przekręć trochę bokiem. O, tu jest czterdzieści sześć. Ech.
Jak torpeda.
Dobra. No to na dzisiaj finał. Powiem tak. Króciutko, zwięźle. Lipa, lipa, lipa. Na początku lipa, jakiś leszczyk, jakieś brania, nie można było ryby wyciąć.
Nie, miałeś trochę piki, co nie?
No ale mi zeszły, no co, no co miałeś tam, miałeś tam. No zeszło, no i co? No, na sławik to to. I teraz tak, e, pod koniec mieliśmy się zwijać. Tak jak było widać.
No i były dwa powtórzne brania.
No, powiem tak, Kamil przyciął pierwszego. Ja to pewnie był Jaś wtedy, nie? Jasia to był, Jaś, Jaś, a ja leszcza.
Chyba ja się miałem.
No mimo wszystko to wszystko jedno, czy on, czy ja. E, dwa brania na jednym, na obydwu kijach.
W tym samym momencie właściwie.
No, ja podbieram, Kamil trzyma tego Jazia na...
Zresztą widzieliście to przed chwilą. Mam nadzieję, że wam się odcinek tutaj podobał.
No, no, oglądajcie nas dalej.
I odcinka na kanale.